Witam na kanale TECHTRON. Sprawdzam akumulator sto dziesięć amperogodzin V P R O Pro Solar. Akumulator dwa i pół roku. Pracuje w zasilaniu awaryjnym, czyli nie jest to nowy akumulator. Sprawdzamy jego pojemność oraz energię przy prądzie rozładowania aż pięćdziesiąt amperów. Pojemność akumulatora przy napięciu dziesięć i pół wolta jest to prawie osiemdziesiąt pięć amperogodzin. Energia tysiąc watogodzin. Przy napięciu dziewięć voltów jest to prawie osiemdziesiąt osiem amperogodzin i tysiąc trzydzieści watogodzin.